The future is now.
Witajcie. Większość z Was wie, ale niektórzy nie wiedzą, że mój kanał zmienia trochę swój charakter i z bardziej treningowych rzeczy, które tam wrzucałam, znacznie więcej będzie się pojawiało rozmów, fajnych gości. Jestem po dziennikarstwie, więc chcę też wykorzystać ten motyw, ale cały czas zostajemy w tematyce fitnessowej, około treningowej. I moim pierwszym gościem dzisiaj jest Kasia Wawrzycka. Jest mi ogromnie miło.
Dzięki za zaproszenie.
Kasiu. Z Kasią współpracujemy już dwa lata, teraz będzie prawie co. Robimy wspólnie kursy, szkolenia, szkolenia online teraz dotyczące treningu kobiet w ciąży i po ciąży. I postanowiłam Kasię zaprosić, żeby trochę porozmawiać o tym temacie i też dla osób, które mają mniejsze pojęcie, żeby może się dowiedziały też czegoś ciekawego o tobie i o tym też, co ty się zajmujesz.
Mhm.
Więc Kasia, powiedz nam, jakie jest twoje wykształcenie i właściwie to czym ty się zajmujesz?
Okej, to najpierw czym się zajmuję, a potem e, zajmuję się treningiem kobiet w ciąży i po porodzie, czyli jestem trenerką, instruktorką, jestem też terapeutką mięśni dna miednicy metodą Bebo, to jest taka praca z mięśniami dna miednicy za pomocą ćwiczeń. Um, I pracuję z głównie z kobietami w ciąży i, i po porodzie. No, ma się to nijak do mojego kierunkowego wykształcenia, bo jestem magistrem socjologii, <laughs> skończyłam stosowane nauki społeczne. Natomiast jakby tą woltę w stronę fitnessu czy sportu zrobiłam jak jeszcze, jeszcze pracując w zawodzie, pracowałam w firmach szkoleniowych, w firmach rekrutacyjnych, ale jakby to nie było to, co chciałam robić i na co chciałam poświęcać swój czas. A ponieważ jakby zawsze byłam aktywną osobą, w dzieciństwie trenowałam lekkoatletykę, więc gdzieś to mi było bliskie. Na początku zrobiłam kurs masażu, trochę się zajmowałam masażem i zrobiłam też kurs instruktora fitness, ale tak naprawdę dopiero urodzenie mojego pierwszego dziecka mnie ukierunkowało no tu, gdzie teraz jestem. A nawet nie tyle urodzenie mojego pierwszego dziecka, co problemy, z którymi się musiałam po ciąży mierzyć. Tak jak bardzo dużo kobiet, które gdzieś tam pracuje z tą grupą, no to, to często to była taka pierwsza motywacja, no bo zawsze byłam fit, zawsze byłam jakby bardzo, bardzo aktywna i jak urodziłam dziecko, no to jak najszybciej chciałam znowu być fit i aktywna. Ale niestety no nie wiedziałam tych wszystkich rzeczy, które wiem teraz. Chciałam za dużo, za szybko, za wcześnie.
I, no i dorobiłam się różnych problemów i wysiłkowego nietrzymania moczu, i rozejścia mięśni brzucha i jakiegoś tam utraty statyki narządów. I dopiero wtedy jakby no musiało się to stać, <laughs> żebym wreszcie się zatrzymała, zaczęła zastanawiać, że okej, no coś chyba robię nie tak, a jakby nie byłam całkiem zielona, tak? Miałam już jakąś wiedzę o ciele, miałam już jakąś wiedzę o ruchu, a elegancko popełniłam wszystkie możliwe błędy.
Mhm.
I dopiero jak zaczęłam no, szukać jakiegoś rozwiązania, pomocy dla siebie, no to zobaczyłam, że jest, nie wiem, cała dziedzina wiedzy, o której się w ogóle nie mówi. Nie, nie, mi tego nikt nie powiedział ani na szkole rodzenia, ani na kursie, który robiłam. No jakby, no nie wiem, zmowa milczenia, więc im, im więcej zaczęłam się, się dowiadywać, szkolić w tym temacie, no to tym bardziej jakby się utwierdzałam w przekonaniu, że, że trzeba o tym mówić, tak?
No, mam totalnie podobną opinię na ten temat.
To, to było jakieś pięć lat temu, teraz już coraz więcej jest specjalistów, coraz więcej jest filmów, kursów, coraz więcej się o tym mówi, a wtedy to naprawdę trzeba było bardzo się dogrzebywać, zwłaszcza jeżeli się nie, nie ma medycznego wykształcenia. Um, No i, no i stwierdziłam, że tak, że to jest coś, co ja chcę robić, że z jednej strony jakby edukować, zawsze lubiłam uczyć innych i, i, i jakby wydaje mi się, że mam, mam ta, taką łatwość w przekazywaniu wiedzy, no i też pracować z kobietami i, i pomagać im i nie popełnić tych błędów, co ja. <laughs>
No właśnie, a z kim tak naprawdę e, pracujesz? Chodzi mi o to, że rozumiem, że są to kobiety w ciąży i po ciąży, ale czy to są osoby takie zdrowe, które chcą profilaktycznie raczej zadbać o siebie w tym wyjątkowym, no nazwijmy to w sumie po imieniu okresie, czy raczej są to osoby, które gdzieś już mają na przykład jakieś problemy i trafiają do ciebie i, i gdzieś tam ten, ten trening, który ty zalecasz i przeprowadzasz, jest jakiś specjalistyczny na przykład?
Mhm. Mhm. Okej. I takie i taka grupa. To też zależy od formy pracy, bo na przykład prowadząc zajęcia grupowe, no to głównie mam tak, to jest taka działalność bardziej profilaktyczna, tak? No bo tam raczej przychodzą zdrowe osoby, które gdzieś tam chcą być w formie, chcą się przygotować do porodu albo wrócić do formy. Natomiast przy treningach indywidualnych to jest już, to jest już bardziej taka praca gdzieś tam z obszaru rehabilitacji. Ja mam to szczęście i taki luksus, że prowadzę treningi w gabinecie fizjoterapii, więc większość dziewczyn, które do mnie trafia, to są dziewczyny, które były wcześniej u fizjoterapeutki, więc ja wiem, jaki jest ich problem i jakby jaka praca jest tutaj potrzebna. No i to są zazwyczaj dziewczyny, które jakieś tam mają problemy, czy dysfunkcje, czy ze strony dna miednicy, czy ze strony mięśni brzucha po ciąży bardzo często. No i, i wtedy to już jest taka, taka indywidualna praca nad konkretnym problemem.
Chciałam o to zapytać później, ale skoro już doszliśmy do tego momentu, to nie wiem jak u Ciebie, ale na moim profilu, w moich kanałach i <laughs> top trzy zadawanych pytań to jest, czy dany zestaw ćwiczeń można wykonywać z rozejściem, co robić z rozejściem, jak ćwiczyć z rozejściem i, i tak dalej. Powiedz, co Ty o tym sądzisz?
Okej. Rozejście to jest taki temat trudny. Kiedyś w ogóle się o nim nie mówiło i jakby nie było takiej, takiej wiedzy, więc rzeczywiście każda informacja, że w ogóle może być taki problem po ciąży i na czym on polega, była bardzo cenna, że kobiety się w ogóle dowiadywały, że aha, to nie o to chodzi, że jestem gruba, tylko że mam jakiś problem, który można rozwiązać, który wymaga terapii. Natomiast teraz wydaje mi się, że jest dużo uproszczeń i trochę przekłamań. Bardzo często się sprowadza problem rozejścia mięśni brzucha do tego, że jest ta nieszczęsna przerwa, dziura, e, tak, pomiędzy brzuścami mięśnia prostego i w ogóle jakby do brzucha, a de facto no, to jest taki problem, który się w brzuchu objawia, ale, no, ale jego przyczyną jest, y, przyczyna jest taka bardziej globalna, to jak w ogóle działa całe ciało. E, I dlatego nie ma moim zdaniem jednego ćwiczenia, które jest na zamknięcie rozejścia albo które jest bezpieczne przy roze-, rozejściu. No, no, no nie wiem, być może ćwiczenia oddechowe w pozycji siedzącej, wyobrażam sobie, że ewentualnie można uznać, że są bezpieczne dla każdego. Ale nie ma jednego, które będzie dla każdego bezpieczne, dla każdego dobre i dla każdego pomocne, bo u każdego jest trochę inna przyczyna tego rozejścia. Jedna kobieta ma rozejście e, dlatego, że nie wiem, zbyt intensywnie ćwiczyła przed ciążą, miała bardzo spięte mięśnie proste, które nie mogły się rozciągać i dlatego doszło do rozejścia. Inna ma dlatego, że po ciąży za szybko zaczęła nosić starsze dziecko i było to za duże obciążenie dla organizmu. Jedna będzie miała przepukliny, inna nie będzie miała przepuklin i tak dalej. Więc no, moim zdaniem, ja jakby rozumiem też, co się kryje za tymi pytaniami, bo dziewczyny nie wiedzą, co się dzieje, są trochę przestraszone, są sprzeczne informacje, więc ja rozumiem, jakby co się kryje i, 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 i dlaczego dziewczyny zadają takie pytania, ale kurczę, niestety no nie ma tutaj takiej prostej odpowiedzi i nie ma terapii na odległość, żeby zająć się ro, ro, rozejściem i je zrehabilitować, to trzeba widzieć osobę, z którą się pracuje, trzeba móc jej dotknąć.
Trzeba to po prostu rehabilitować.
No właśnie, więc no bardzo mi przykro, ale niestety nie da się.
I potem się stosować, myślę, do indywidualnych zaleceń dalszych od fizjoterapeutki e, i chyba to stanowisko razem będziemy gdzieś tam forsować.
Mm. Mhm. Tak, tak. Problem z rozejściem, pierwsze kroki do fizjoterapeuty uroginekologicznego, a potem ewentualnie gdzieś tam szukać ćwiczeń.
Okej. Okay. Mówisz, że pracujesz z mięśniami dna miednicy metodą Bebo. Jak wygląda ta praca? Czego uczysz tak naprawdę kobiety i, i kto tam w ogóle się trafia?
Hmm. Okej.
Czy to są e, faktycznie e, takie, wiesz, ćwiczenia dla kobiet, które mają problem z nietrzymaniem moczu?
Mhm.
Czy zupełnie nie? Jak gdyby, powiedz nam trochę o tym.
Mhm. Okej.
To jest tak, że każdy człowiek, mężczyzna też, ma dno miednicy <laughs> i każda, każdy człowiek, zwłaszcza każda kobieta, powinien w jakiś sposób z dnem miednicy pracować, bo ono wraz z upływem lat, ze zmianami hormonalnymi, z tym jak używamy swojego ciała, w jakich pozycji często przebywamy, ono bardzo często gdzieś tam ulega osłabieniu i mogą się pojawiać problemy właśnie takie jak nietrzymanie moczu, czy obniżenie narządów, czy jakieś bóle. Nie tylko jest to spowodowane ciążą i porodem, czyli kobiety, które gdzieś tam um, um, muszą się zająć swoim dnem miednicy, mają e, rehabilitację, to nie są tylko i wyłącznie młode mamy. Jest bardzo dużo kobiet, które nigdy nie były w ciąży, e, a, a też mają problemy. I tak naprawdę to, co ja robię, ponieważ ja nie pracuję przez pochwę, pracuję tylko, prze, tylko ćwiczeniami, no to w dużej mierze jest to taka zwykła profilaktyka, tak? Na przykład dla dziewczyn, które są w ciąży, przychodzą na zajęcia, więc to jest taka zwykła profilaktyka, budowanie świadomości, żeby dziewczyny wiedziały, gdzie jest to miednic, gdzie jest to dno miednicy, co to znaczy, że ono się napina, co to znaczy, że ono się rozluźnia, jak napięcie czy też aktywacja dna miednicy będzie wpływała na pracę całego ciała. Często, ale często jest to też wspomaganie terapii, którą um, przeprowadza fizjoterapeuta różnymi metodami, czy to manualną, czy elektrostymulacją, czy biofeedbackiem. Tutaj jakby jest e, dosyć duże pole mm, do popisu, e, ale często e, fajnie działa, jeżeli jest to wsparte ćwiczeniami i na przykład e, bardzo często e, uczymy się koordynacji pracy dna miednicy z oddechem. e, Bo to się okazuje wcale nie takie proste, bo każdemu się wydaje, przecież oddycham, a się okazuje, że tak naprawdę kiedy zaczynamy oddychać tak jak powinniśmy, to się to, to, się to robi bardzo, bardzo skomplikowane na początku, więc to można, tutaj można pracować nad dnem miednicy, albo na przykład taki kolejny etap, praca z dnem miednicy w ruchu, z obciążeniem, czy to podczas ćwiczeń, czy to podczas codziennych czynności. Bardzo duży też nacisk się kładzie na taką ergonomię życia codziennego, na prawidłowe wykonywanie takich czynności jak właśnie siadanie, wstawanie, noszenie, nawyki toaletowe. Nikt nas tego nie uczy z jakiegoś powodu i, i dopiero jako dojrzałe.
Czyli jak siusiać i jak robić kupę.
Tak jest. I dopiero jako dojrzałe kobiety, często jak już się mierzymy z jakimiś problemami, to się dowiadujemy, jak to robić. Więc to, to jest też częścią tej, tej pracy z dnem miednicy.
No, ja ze swojej strony tylko chciałabym zaznaczyć, bo też właściwie dopiero w ciąży się dowiedziałam, jak to funkcjonuje, jak to aktywować, dlaczego tak ważna jest też umiejętność rozluźniania i tak dalej. To ma naprawdę ogromny wpływ też na, na nasze codzienne funkcjonowanie, ale też na trening.
Mhm, dokładnie.
Naprawdę mało który trener zwraca w ogóle uwagę na istnienie czegoś takiego jak mięśnie na miednicy, bo po prostu gdzieś tam faktycznie o tym nie wiemy, więc jeśli oglądają nas trenerzy, to naprawdę warto, y, warto poszerzyć tą y, elementarną chociaż wiedzę y, dotyczącą mięśni na miednicy. Dobra, y, Kasia, y, chciałam się jeszcze zapytać y, Ciebie o, o to, jaką największą lekcję Ty wyniosłaś ze swoich już teraz dwóch ciąż? Taką, wiesz, gdybyś, jakbyś chciała tak to takim skrótem powiedzieć, to, to, to co?
<laughs>
Co to było?
Hmm, Chyba jakby taka największa korzyść w kontekście rozmawiamy cały czas ciała, <laughs> tak? A nie niesamowitej miłości, która się pojawiła w moim życiu.
Nie, oczywiście, oczywiście. Rozmawiamy teraz o, na, o naszej tematyce.
Okej. Okay. No to um, chyba najwięk- największa różnica um, to jest, to może brzmi górnolotnie i to w ogóle trudno um, zdefiniować, co to jest, ale takie słuchanie ciała i świadomość ciała, um, żeby rzeczywiście jakby trening to nie jest tylko po to, żeby się zmęczyć, żeby się złachać i żeby, nie wiem, drżały ręce i pot zalewał oczy, że, że każdy ruch i właśnie nawet niekoniecznie taki super intensywny jest dobry dla ciała. I, i tak naprawdę dopiero jak poczułam, że to ciało mi się rozsypało na kawałki i, i miałam, w ogóle miałam taki moment, że czułam się zdradzona, oszukana, mówię, jak to ja tu zawsze taka sprawna, a kurczę, nie mogę zrobić najprostszych ćwiczeń. I dopiero jak się musiałam powoli, krok po kroku poskładać do kupy i znowu to poczuć, to w pewnym momencie to był proces i nagle w pewnym momencie poczułam, że kurde, no tak, to się jeszcze, tak dobrze się jeszcze nigdy nie czułam w tym ciele, nie?
Mam tak samo.
Że dopiero jak rzeczywiście przepracowałam te podstawy i się poskładałam i teraz o tym pamiętam, no to czuję się dużo lepiej niż się czułam kiedyś, tak? I, i słucham swojego ciała i wiem, że jak się źle czuję, to wcale nie muszę cisnąć i że no to jest po prostu się dużo, dużo lepiej czuję. Być może, yy, wiesz, noszę rozmiar większy ubrania, whatever, cóż, cóż to za problem, tak? Kiedyś to byłby dla mnie duży problem, teraz nie, ale, ale na pewno nigdy przed ciążami nie czułam się tak dobrze w swoim ciele jak teraz.
Super, ja, ja mam podobnie. Zatrzymam się na chwilę tutaj na tym, co powiedziałaś, czyli o tym też ciśnięciu i takiej jakby zmianie w ogóle pojęcia dotyczącego trenowania przed ciążą, po ciąży, bo ja mam podobnie, ale też no, obydwie obserwujemy trochę rynek fitness, widzimy, jak to wygląda.
Mhm.
Ja też osobno obserwuję to, co się dzieje w pole dance.
Mhm.
No i właśnie, co, jakie jest na przykład Twoje zdanie dotyczące takich trendów, wiesz, związanych z ćwiczeniem w ciąży yy, i po ciąży?
Hmm.
Bo ja mam swoje zdanie, ale nie będę go narzucała tak od razu.
Okej. To jest y, tak, że no jakby trendy mają to do siebie, że się pojawiają i znikają. Y, I kiedyś panowało takie przekonanie, że kobieta w ciąży powinna odpoczywać, leżeć i pachnieć, nie przemęczać się. Bardzo wielu, wielu lekarzy nadal jakby gdzieś tam jest po tej stronie.
W międzyczasie jakby już coraz więcej jest badań, które jasno pokazują, że, że aktywność w ciąży jest nie tylko bezpieczna, ale wręcz zalecana i korzystna dla kobiet w ciąży, jeżeli to jest ciąża niezagrożona. I w międzyczasie to się gdzieś tam wychyliło w ogóle w przeciwną stronę, że ciąża to nie choroba. To prawda, ciąża to nie choroba, no ale jednak jakby zmiany są radykalne, które zachodzą w ciele kobiety, że, że jakby nic nie trzeba zmieniać, że trzeba cisnąć i w ogóle prawie, że nie wiem, konkursy, kto tam bardziej zrobi intensywny trening. Gdzieś tam rzeczywiście w niektórych środowiskach, na przykład w crossfitowym środowisku to jest bardziej widoczne niż, niż w takim amatorsko-fitnessowym, no ale jest gdzieś tam taki trend. I, I tak, no ja uważam, że dla ogólnej populacji to nie jest dobre, tak? Ciąża jest bardzo specyficzna i w ciąży się nie ćwiczy po to, żeby nie przytyć za dużo, tylko po to, żeby się dobrze w tej ciąży czuć i żeby się przygotować do porodu. Więc jakby ja lubię mówić i, i to ujmować to w taki sposób, żeby się zastanawiać nie tylko, czy to ćwiczenie ja jestem w stanie wykonać, bo pewnie wyćwiczone dziewczyny są w stanie zrobić bardzo dużo, tylko po co ja mam je właściwie w tej ciąży robić? Czy ono sprawi, że ja y, łatwiej urodzę? Czy ono sprawi, że nie będzie mnie w ciąży bolał kręgosłup na przykład? Czy ono sprawi, że po ciąży moje dno miednicy szybciej zacznie działać, tak? No i na przykład wskakiwanie na skrzynię, kurde, jakby niekoniecznie. No więc to, to takie ciśnięcie, robienie bardzo mocnych treningów w ciąży albo niezmienianie w ogóle w stosunku do treningu przed ciąży, no moim zdaniem nie jest korzystne. Są pewnie jakieś pojedyncze osoby, które mają uwarunkowania genetyczne niezwykłe i one sobie poradzą i nic im nie będzie. Ale większość z nas bardzo poniesie dużą cenę tego i moim zdaniem nie ma sensu.
No i tu płynnie przejdźmy do, do tej trochę specyfiki. Powie-, powiedzmy takie kilka słów, bo z Kasią prowadzimy wspólnie szkolenia stacjonarne dotyczące treningu kobiet w ciąży, w ciąży.
Mhm.
Kurs online, warsztat właściwie bardziej nazwijmy go, z takimi najważniejszymi elementami. Ale powiedzmy to, Kasia, tak głośno, na co, jakie są tak naprawdę te najważniejsze cele, tak w takim telegraficznym skrócie, na co zwrócić uwagę i czemu?
Okej. Dobrze. Trochę już jakby o tym wspomniałam. No moim zdaniem ćwiczymy w ciąży po to, żeby po pierwsze lepiej się czuć, czyli żeby e, niwelować te dolegliwości, które się pojawiają, żeby kolokwialnie mówiąc ciąża nie ciążyła. E, po drugie, żeby się przygotować do aktywnego porodu e, i to niezależnie od tego, jak kobieta chce rodzić, czy przez cesarskie cięcie, czy siłami natury, czy w domu, czy na leżąco, czy na stojąco, to, to jakby ćwiczenia mają ją do tego w pewnym stopniu przygotować i potem, żeby sobie ułatwić powrót do formy po porodzie. I też mając na myśli powrót do formy, nie mówię o tym, żeby wcisnąć się w dżiny przed, sprzed ciąży, tylko żeby wszystko zaczęło działać tak jak przed zajściem w ciążę. No i jak się dowiesz, jak, jakie zmiany zachodzą w ciąży we wszystkich układach, nie tylko w układzie mięśniowym, ale też krwionośnym, hormonalnym i, i tak dalej, i się dowiesz, jak wygląda poród, no to właściwie już nic więcej się nie musisz uczyć, bo już wiesz, jak trzeba ćwiczyć.
No właśnie, no i o tym więcej mówimy też oczywiście na, na szkoleniach, na które zapraszamy.
Temat można rozwijać w nieskończoność.
Tak, to prawda. I a propos tego powracania do formy po ciąży, no bo wiadomo, że część dziewczyn ma taki ogromny problem jakby z, w ogóle z akceptacją swojego ciała, więc jak gdyby dla nich tym priorytetem takim w powrotach do formy, no jest ta motywacja związana z wyglądem.
Mhm. Mhm.
I teraz jak nie, jak nie wpaść w tą pułapkę, tak? No bo tak jak powiedziałaś na początku naszej rozmowy, że popełniłaś szereg możliwych błędów, które cię gdzieś tam zaprowadziły w niezbyt fajne miejsce. Dlaczego, słuchajcie dziewczyny, powiedz, powiemy to wam z Kasią głośno, nie, nie to jest tak naprawdę najważniejsze na początku, nie? No i właściwie co jest najważniejsze na początku?
Hmm. Kurczę, no to jest trudny temat, bo, bo nie da się tak komuś powiedzieć, pokochaj swoje ciało. I on, a dobra, no to kocham już, nie? No to jakby to jest, jest bardzo trudne.
Mhm, jasne.
Niestety żyjemy w takich czasach, że jesteśmy też bombardowane obrazami w telewizji, w social media, tym, że jakby nawet nie tylko po ciąży, oczywiście mnóstwo jest tych obrazów, że miesiąc po porodzie wygląda, jakby nigdy nie była w ciąży, ale w ogóle kobiety są oceniane przez pryzmat swojego wyglądu, niezależnie od tego, czy są w ciąży, czy, czy nie są, czy rodziły dziecko, czy nie rodziły. Nie wiem, zwykłe kobiety, celebrytki. Pierwsza rzecz, na którą się zwraca uwagę i pierwsza rzecz, o której się mówi, to jak kobieta wygląda. Więc to jest naprawdę strasznie trudne nagle się od tego zdystansować, popatrzeć na to swoje ciało, które się zmieniło, które wygląda inaczej, bo tu jest, które w ogóle albo nie działa w ogóle, bo wszystko boli, tu luźna skóra, tu rozstępy.
Funkcjonuje inaczej.
Jest strasznie trudno jakby przeskoczyć to i, i zacząć nagle je akceptować i kochać. Jakby to, co dla mnie było takim game changerem, nie wiem, czy to można po polsku jakoś sensownie powiedzieć, to spojrzenie na to w ten sposób, że kurde, to ciało dokonało cudu. Że w ogóle tego człowieka nie było i on tu jest, a on tu jest, bo ja go tutaj stworzyłam i ja go na ten świat przyprowadziłam. Czyli jakby no ono zrobiło taką niesamowitą robotę, że jest w ogóle wręcz bezczelnym wymagać od niego, żeby jeszcze teraz było szczupłe, płaskie i nie wiem, i śmigało. E, więc jakby spojrzenie od tej funkcjonalnej strony, nie? Że, że, że trzeba, nawet jeżeli trudno ci jest pokochać to ciało, które się zmieniło, to być wdzięcznym, bo, no bo to jest niesamowita robota, którą ono zrobiło i, i należy mu się wdzięczność i Tyle, to, co możemy mu dać, to to trochę czasu, tak? Żeby, żeby ono do siebie doszło. No i dla mnie to było, to było coś, co mi pozwoliło trochę inaczej na ten temat spojrzeć. I bardziej teraz myślę o swoim ciele w kontekście, co ono potrafi zrobić, co ono może zrobić, niż jak ono wygląda.
Jasne. No i właśnie o ten czas też chodzi, jeżeli oglądają nas przyszłe mamy albo te zaraz po porodzie, to naprawdę to nie jest ten etap, kiedy warto się rzucać w wir morderczych treningów właśnie z tą nienawiścią do siebie, bo to naprawdę nie, nie przyniesie ani waszej głowy, ani tym bardziej waszemu ciału korzyści. Ja myślę, że się zgodzimy z tym, że może przynieść więcej, tak naprawdę bardziej sobie możecie zaszkodzić zbyt szybkim po prostu i, i ekstremalnym i powrotami do, do jakichś tam dawnych aktywności.
No.
I teraz ostatnie pytanie takie na zakończenie. Gdybyś miała dać jedną radę, wiem, to będzie trudne pytanie, jedną, jedną radę dla przyszłych mam, taką, wiesz, spośród tego całego twojego już zestawu bagażu doświadczeń wieloletniego, to co byś im chciała powiedzieć?
O kurczę, to mnie zaskoczyłaś. Mhm. Daj sobie czas. Daj sobie czas, bo po pierwsze część rzeczy sama z czasem się będzie zmieniała, tak? Dziewięć miesięcy ciało się zmieniało i przez ten rok po porodzie ono samo będzie dochodziło też do siebie. Twoje hormony się uspokoją, nauczysz się obsługiwać dziecko. Kurczę, na początku z dzieckiem może być tak ciężko, że już naprawdę myślenie o tym, czy tyłek jest kształtny, to <laughs> w ogóle gdzieś tam schodzi na dalszy plan. I daj sobie czas, żeby ciało samo zaczęło działać na te ćwiczenia, które może ci się wydają trochę nudne i trochę jakieś takie geriatryczne i w ogóle nieskuteczne. Też daj im czas, to wreszcie zaskoczy i, i to, to zadziała. No, będzie, moje doświadczenie jest takie, że dziewczyny, które sobie na to pozwoliły, na, na ten takie wyluzowanie, danie sobie czasu, na, na ten spokój w tym powrocie do, do formy, skoro już to, tak, jak, tak to się nazywa, no, były zaskoczone, że potem jest tak naprawdę lepiej, tak? Być może nie będzie ten brzuch nigdy taki płaściuteńki jak był, ale się okazuje, że dziewczyny są silniejsze, że całe życie je bolał kręgosłup i przestał boleć, tak? Bo wzmocniły gdzieś tam mięśnie głębokie. Więc chyba, chyba ten czas i cierpliwość.
Ekstra. Eee, bardzo Ci, Kasiu, dziękuję.
Dzięki.
Kasię, Kasia też e, zajmuje się, słuchajcie, kursami online. E, powiedzmy może jeszcze raz, gdzie można znaleźć jakby różne informacje, które Ty publikujesz.
Jasne. Okej, taki mój projekt, mój blog, to jest trening dla mam.
Więc mój domek w sieci to jest właśnie blog trening dla mam kropka com. No i tak samo oczywiście w różnych tam kanałach w social media i tam też jest informacja na temat kursów online, które ja prowadzę. To są, w tej chwili to są kursy online dla kobiet po porodzie, jeden taki dla kobiet tuż po połogu, gdzie się właśnie uczymy tych takich prościutkich rzeczy i taka platforma treningowa dla dziewczyn, które są mniej więcej pół roku po porodzie, gdzie już są troszkę bardziej zaawansowane rzeczy. Zapraszam Was serdecznie.
No a ja Ci jeszcze raz, Kasiu, dziękuję. Zapraszamy Was oczywiście na, na nasze szkolenia i warsztaty i online, i te stacjonarne. No i do zobaczenia oczywiście.